Cześć, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym przeanalizować dla was trailer, właściwie jakiś teledysk muzyczny z udziałem nowej postaci Ambessy. Uważam, że analiza tego materiału przyczyni się do opowiadania historii tej postaci, dlatego zrobię to dzisiaj i postaram się dokonać tego jak najlepiej tylko się da. W zatytułowanym materiale, który nazywa się Krew, Pot i Łzy, przedstawiona jest dosyć ciekawa historia i jej analizy właśnie teraz się zajmę, dlatego serdecznie zapraszam do obejrzenia tego materiału z szczególną uwagą. Serdecznie zapraszam. Na samym początku chciałbym zaznaczyć, że przedstawiona tutaj dywagacja jest moją osobistą perspektywą na ten materiał, na ten teledysk i uważam, że może być on rozstrzygany na innych płaszczyznach. Jednak uważam, że ta moja wizja jest dosyć ciekawa, dlatego nie sądzę, aby nie była ona w jakiś sposób przydatna do interpretacji przez Was. Jest to też na pewno jakaś esencjonalna wartość, która sprzyja temu, co było dotychczas mówione na temat lore Ligi. Tak więc sam teledysk dzieli się na cztery różne płaszczyzny w moim mniemaniu. Pierwsza z nich to płaszczyzna, a raczej wymiar, w którym żyją zwykli ludzie i postacie z świata Ligi. To rzeczy i miejsca, które widzi każdy śmiertelnik. Są to rzeczy widoczne gołym okiem, opowiadane z perspektywy różnych postaci. W teledysku to sceny dziejące się na plaży, czyli chwile, kiedy młoda Ambessa ociera się o śmierć, będąc ugodzona strzałą tuż nad brzuchem z wciąż nienarodzonym dzieckiem. Jest to sytuacja, kiedy obficie krwawiące ciało Ambessy niemal wyzionęło ducha. Widzimy tutaj wówczas tajemniczą postać wilka, która pojawia się nad konającą, by jak mniemam skonfrontować ją ze śmiercią. Dzieje się wówczas coś dziwnego, co można interpretować na kilka sposobów. Ja skupię się nad moją interpretacją, która jest następująca. Znajdująca się nad umierającą panią Medard postać symbolizuje jednocześnie dwie rzeczy, które w Noxusie idą ze sobą za rękę od wielu pokoleń. Pierwsza z tych rzeczy to sama śmierć, czyli kindred, którą dobrze znamy i szanujemy za cały piękny wkład w historię obyczajów i mitów Runeterry, jaki wznieśli sobą. Druga rzecz to symbol siły i bezpardonowego podejścia do wojny, jaki przyjął Noxus. Wilki w tym miejscu to znak najwyższej dominacji bezpośredniego starania się o przetrwanie. To, co wiemy o Noxus z licznych przekazów, daje nam świadectwo tego, jak mocno utożsamiane jest to zwierzę z filozofią przetrwania.
A widać to w wielu miejscach, na przykład w trailerze z gościnnym wystąpieniem Dariusa, który otoczony jest wilkami. Oraz na przykład w historii boskiego króla Dariusa, który którego zwierzęciem duchowym jest właśnie wilk. Widać to też w cytatach postaci, symbolice ubioru i tym podobne. Przykładów jest wiele. No i jest to dosyć oczywiste. Wygląd natomiast samego wilka odbiega nieco od tego, jakim przedstawia go Kindred. Jest on maksymalnie zbliżony do wyglądu rzeczywistego wilka chodzącego sobie po Runeterze, jednak drzemie w nim jakaś dziwna iskra czegoś więcej, a widać to po blasku w jego oczach oraz po sekwencji wydarzeń, jakie mają miejsce zaraz po tym, jak wilk spogląda w oczy umierającej dziewczyny. I tutaj otwieramy się na pozostałe płaszczyzny, dlatego przejdę do drugiej z nich. Moim zdaniem jest to płaszczyzna duchowa, a raczej wyobrażenie próby, jaką poddają Kindred duszę Ambessy. Jest to nieco dziwne, gdyż nie słyszałem o tym, żeby Kindred robili kiedykolwiek tego typu rzeczy, to raczej domena Illaoi i Nagakiburosy. Widać jednak jak na dłoni, że obraz młodej kobiety wizualizuje się w czymś innym, w jakimś nierealnym świecie. Sekwencja, przez jaką przechodzi ta dusza w tym miejscu, przypomina jakiegoś rodzaju tor do przejścia. Mi osobiście kojarzy się ze wspinaczką podobną do tej przedstawionej w teledysku Rise z Worldsów dwa tysiące osiemnaście. Jest to dosyć znany motyw w marketingu Ligi Legend. W tej płaszczyźnie Ambessa mierzy się z postaciami semi-noksjańskiej stylistyce na czymś w rodzaju arenie, walcząc prawdopodobnie o swoje życie. Kindred zdają się poddawać ją próbie, by sprawdzić, czy jest w niej na tyle woli przetrwania, aby zasłużyła ona na dalszą egzystencję. Mamy je tutaj jednak pewnego rodzaju zgrzyt, bowiem Kindred nie działają w ten sposób. Owca zabiera tych, którzy godzą się z odejściem z tego świata, a wilk zaś odbiera tych, którzy nie, tej zgody nie dają, wydłużając swoje życie w nienaturalny sposób lub uciekając od tej śmierci innymi metodami. Wobec tego systemu postępowania Ambessa powinna ujrzeć owcę, gdyż no nie ucieka ona w żaden sposób, ani nie próbuje z tym dealować. Ale nawet leżąc w bezruchu, umierając pomału w kałuży krwi, Ambessa nie zaprzestaje posiadania wol- woli walki. W jej oczach widać silną potrzebę przetrwania, niekoniecznie dla samej siebie, ale przede wszystkim dla własnego dziecięcia. Tutaj wiemy, że tym dzieckiem jest Mel. Biorąc to pod uwagę oraz mając z tyłu głowy wiarę w siłę personalizowaną postacią wilka, możemy odnieść wrażenie, że Kindred obdarzają Noxus pewnego rodzaju przywilejem, bądź jakiegoś rodzaju szacunku, właśnie dlatego, że wyznają oni, w sensie Noxianie, wilka jako aspekt śmierci. Śmierci, która musi zostać poniesiona, aby dać przetrwanie synom tej ziemi. Jak wspomina sama Ambessa w swoim zwiastunie, wilk żywi swój miot nie litością, nie nadzieją, a krwią.
Wobec tego wszystkiego jestem w stanie uznać, że ta dziwna mieszanka wiary, szacunku, oddania i poświęcenia oraz tej filozoficznej wymiany, śmierć za życie, Kindred dali jej szansę na ratunek, który jak się okaże lub nie, będzie miał swoją cenę. Druga płaszczyzna to sekwencja tańca pośród postaci gdzieś na pustyni. Widać tutaj różne sylwetki w maskach przypominających stylistyką te z Shurimy. Ambessa znajduje się pośród nich, widocznie będąc przestraszoną, dzierżąc coś, co przypomina jagnię. Tutaj nawiązanie zdaje się być dosyć oczywiste, chodzi tutaj o ofiarę, no bo czym jest jagnię, jak nie ofiarą? W całości historii Ambessy nie mamy tutaj jakiegoś rodzaju wspominki o tym, co Shurima może dla niej znaczyć, lecz ja postrzegam ten taniec jako obcowanie z przodkami Ambessy, z duchami jej rodziny, która być może w przeszłości miała swoje korzenie w Shurimie. To może tłumaczyć kolor skóry rodu Medard, który dopasowany jest do palącego słońca nieprzyjaznego klimatu shurimiańskiego. Młoda dziewczyna jest pośród niespokojnych postaci wykonujących taniec. Patrzą one na nią, jakby oczekując czegoś od niej, wołając. W pewnym momencie jagnię wznoszone jest w powietrze, po czym rozerwane jest przez niespokojnych tancerzy na strzępy także okruchy oraz esencja tego, co pozostaje z jagnięcia, tworzy w pewnego rodzaju kryształ w kształcie wilczego pyska. Swoją drogą przypomina mi trochę to kryształ, te, te znaczki przypominają mi trochę wiedźmiński medalion. Tutaj przechodzimy do bardzo ciekawej rzeczy. Ambessa po stoczonych walkach w wymiarze śmierci otrzymuje dany kryształ od Kindred, dzięki czemu przebudza się ona na polu walki żywa. A oczy jej dziecka rozbłyskają tym samym światłem, co oczy wilka. Co to znaczy? Przodkowie Ambessy oczekiwali poświęcenia, a poświęconym obiektem prawdopodobnie jest jej córka Mel. To poświęcenie wynika z dwóch różnych rzeczy. A. Ambessa odsyła córkę, wypędzając ją z dala od rodziny, a tutaj przodkowie i ten taniec i dematerializacja jagnięcia symbolizuje jej odejście od rodziny. I B. Ambessa poświęca duszę własnej córki, aby móc dalej realizować swoje pragnienie dążenia do władzy. Więc finalnie okazuje się, że to nie walka o życie córki, tylko właśnie egoistyczne podejście do własnego przetrwania oraz ambicji sprawiło, że pani Medard zdołała, zdołała wyjść z tego wszystkiego żywa. To dążenie do władzy to właściwie czwarta, kryształowa płaszczyzna ambicji. Ambessa pragnie zasiąść na tronie, by odnieść wielkie zwycięstwo, jednak wiemy ostatecznie poniekąd, że jej się to udaje. Piastuje bowiem dosyć wysokie stanowisko w Noxus, wiemy jednak, że to nie koniec jej ambicji. Tak więc podsumowując, Ambessa popychana chęcią odniesienia sukcesu wędruje na wojnę, będąc w ciąży. Jej niepohamowana ambicja niemal kosztuje ją życie, ale szczęśliwie udaje jej się ją wywalczyć w wymiarze śmierci, którym swoje przetrwanie opłaca duszą własnej córki, która zdaje się zostać naznaczona przez śmierć. To właśnie usuwa Mel, córkę Ambessy, z tańca przodków i staje się paliwem sukcesu Ambessy. Schemat śmierć za życie zostaje więc złamany. Dusza noworodka zostaje zaprzedana i to właśnie z tego powodu Ambessa po śmierci dołączy do oddziału niewolników wymiaru śmierci. Odwiecznych wojowników, którzy pokonują dusze przybywających tam śmiertelników. To z kolei symbolizuje skin, który Ambessa dostaje, czyli Ambessa wybrana przez wilka. Mamy tutaj więc takie dosyć mroczne przedstawienie tego wszystkiego. E, cała ta wizja jest dosyć taka, no, przygnębiająca, jakby nie było, ale też ciekawa, bo jakby nie da się moim zdaniem trochę tego inaczej interpretować. Wszystko, co zostało pokazane, skłania się ku tej jednej rzeczy. E, I sądzę, że może mieć to przełożenie na fabułę jakby drugiego sezonu lub też trzeciego lub może czwartego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jednak ostatecznie nie mam pewności, czy na pewno to, co powiedziałem, jest zgodne i chciałbym to podkreślić. Nie jestem żadnego rodzaju prekursorem, wróżem, kimkolwiek, kto mówi, jak jest, jak będzie, jak ma być, co zostało powiedziane. Sądzę, że możliwe jest to, że to jest bardziej lakoniczne i nieco mniej tutaj się dzieje, ale wierzę w to, że jednak mamy tutaj jakąś symbolikę, która jest nieco na wyższym poziomie i że faktycznie zostało tutaj powiedziane coś więcej. Zastanawiam się, jak to będzie tylko przekładało na Mel, skoro ona nie ma duszy i jest naznaczona przez Kindred, tak jak właściwie matka, która została skazana na potępienie w postaci walki, nieskończonej walki właściwie w zaświatach. No to jak będzie to miało jakby, jak to będzie na nią rzutowało? I powiem szczerze, obejrzałem już pierwszy odcinek, pierwsze dwa odcinki nowego sezonu, no i to by w sumie tłumaczyło, jakim cudem ona przetrwała tak bliski kontakt z rakietą Jinx. W sensie ja nie twierdzę, że tutaj to jest jedyny powód, dla którego Mel przetrwała te, te zagłady, tę katastrofę. Bo jakby nie było, jest postacią, która według tego, co zostało pokazane, dostała tę rakietą w plecy, tak? Była jedyną rzeczą, nie licząc tej kruchej szyby, która stan- stanęła na drodze temu pociskowi, który, przypominam, rozniósł całą wieżę w perzynę i zabił trzy inne osoby. Um, to by tłumaczyło, dlaczego ona jakby to przeżyła, tak? I jest właściwie bez uszczerbku na zdrowiu. No ale, no cóż, prawdopodobnie przeżyła z innego powodu. Wydaje mi się, że to chodzi o plot armor. Zresztą moim zdaniem taka rakieta powinna zabić całą tę wieżę i wszystkie osoby, które były w środku. No ale wiemy, że tutaj przeżywa kilka innych postaci. A i sorry za spoiler, jeżeli powiedziałem za dużo. Ale mam nadzieję, że to nie jakoś mocno nie wpłynie na to, e, jak będziecie odbierać ten serial. Właściwie to taka poboczna informacja.
Ale no, to by było na tyle z mojej strony. Jeżeli em, macie podobne wrażenia odnośnie tego teledysku, dajcie mi znać w komentarzach. Jeżeli zgadzacie się z tym, co ja powiedziałem, również prosiłbym o wyrażenie tej opinii w komentarzach. Jeżeli podoba wam się to, co robię, dajcie lajka, a jeżeli chcielibyście mieć więcej takich informacji, interpretacji i różnego rodzaju teorii, to zapraszam do subskrybowania kanału. Jak dacie dzwoneczek, to na pewno będziecie wiedzieć wszystko na bieżąco. Ja na ten moment dziękuję i zapraszam na przyszłe materiały. Cześć!